Nasze wyprawy klasycznie kończymy na wysokich wydmach Chigagi. To jest pięćdziesiąt kilometrów w linii prostej od Mohammed El Ghazlan. Ale pomyślałem sobie ostatnio, że możemy zrobić coś naprawdę bardzo, bardzo fajnego i bardzo dużego. A mianowicie zrobić wyprawę, zacząć na wydmach w Merzudze i dojechać do Atlantyku na rowerach. Dojechać do Atlantyku przez oazy, przez wielkie wydmy, przez niekończące się hamady. Zrobić to w najlepszym możliwym stylu jak nomadzi, czyli samodzielnie, yy, praktycznie bez żadnej pomocy z zewnątrz. Moja wiedza i znajomość Sahary umożliwia, aby taką ekspedycję przeprowadzić w najbardziej bezpieczny z możliwych sposobów. Yy, Wydaje mi się, że jesteśmy w stanie to zrobić bez najmniejszego problemu. Oczywiście wielu z Was się teraz sobie powie, jak można na rowerze jeździć po piachu. Z piaskiem wygląda sprawa tak, że on nie jest taki jak plaża. To jest piach na Saharze jest zupełnie inny. Często jak występują nawet drobne opady, ten piasek się bardzo utwardza i super można po nim jeździć. Ażbyście się zdziwili, jak można mieć zabawę z jeżdżenia po wydmach na rowerze. Natomiast najważniejszą rzeczą w tym wszystkim jest to, że my się będziemy między tymi górami piachu, morzami piachu, czyli ergami, prześlizgiwać. Nie będziemy e, na siłę wjeżdżać w te ergi. Oczywiście trasa, mimo to, że będzie prowadziła przez hamady, czyli pustynie kamieniste, żwirowe, e, nie będzie pozbawiona tego piasku. Jednak nie będziemy jeździć po takich wydmach, jak e, są tutaj, są tutaj za mną. Plan zacny, startujemy w Merzudze, przejeżdżamy przez e, kilka oaz, między innymi przepiękną oazę Hajramria. Na pewno zrobimy tutaj na wydmach w Chigadze małą imprezę, bo to można będzie nazwać, że to jest taki może nie półmetek odległościowy, ale, yy, ale to jest naprawdę świetnie, więc tutaj zrobimy jakąś, jakąś imprezę. No i będziemy ładować przez Tatę Bouzakar do Gulmim, skąd udamy się na najpiękniejszą plażę na świecie, na Legzirę. Oczywiście ona jest bardzo długa, my tylko będziemy w jednym jej malutkim kawałeczku. Tak zwana Plage Blanche, która jest oddalona o siedemdziesiąt kilometrów od Sidi Ifni, gdzie już skończymy oficjalnie nasz trip, spakujemy się i pojedziemy do Casablanki na lotnisko.
Wspaniała przygoda, wspaniałe doznania, rzeczy, których nie jesteście w stanie zobaczyć nigdzie indziej. Tak jak góry, na przykład, nie wiem, Alpy czy Himalaje, one się niedużo różnią od siebie, no jest tam różny folklor, ale to są takie same góry tak naprawdę. Yy, natomiast Sahara jest jedyna, yy, trasa jest naprawdę, opracowywałem ją przez kilka dobrych lat, żeby być pewnym, jak to bezpiecznie zrobić. Trasa będzie praktycznie w dziewięćdziesięciu pięciu procentach offroadowa, więc dla miłośników szlejania się po dziurach i kamerdolach jest to obłędna sprawa. A więc Kreidler Polska, Joyride i United Cyclist kropka com, rowerowe wyprawy totalne zapraszają Was do przyłączenia się pod jeden z bardziej zwariowanych projektów rowerowych, jaki powstał u nas w kraju, być może i na świecie, bo trzeba sobie bardzo czysto powiedzieć, to nie jest wyścig, to nie jest maraton. Tutaj jedynym, jedynym współzawodnictwem będzie tak naprawdę współpraca, czyli nie ma znaczenia, kto jak będzie jechał, ważne, żeby zrobić to grupą, żeby, żeby było fajnie, żeby była piękna zabawa, żebyśmy w takim samym liczbie osób, jak zaczynamy, tą wyprawę skończyli, żeby nikt się nie wycofał, wszyscy nad tym będziemy pracować, tak samo z, tutaj z ramienia United, Joyride, tak samo jak poszczególni uczestnicy będą mieli w obowiązku jakby podtrzymywać tą, podtrzymywać tą wyprawę na najwyższym możliwym poziomie. Jeszcze raz zapraszam do dołączenia do naszego mega projektu, największego projektu jak dotychczas, czyli Kreidler Deep Desert Expedition, dwunastego marca do dwudziestego dziewiątego marca dwa tysiące piętnastego roku. Startujemy samolotem z Warszawy, lecimy do Casablanki, z Casablanki odbiera nas autobus, jedziemy do Merzugi, gdzie składamy sprzęt i tam uderzamy z wielką siłą w przepiękną i jedyną Saharę. Jeszcze raz serdecznie Was zapraszam do, do tego tripu, bo będziemy naprawdę bardzo pracować nad tym, żeby to było zrobione z wielką pompą i żeby był mega, mega, mega wypas.